Witajcie na kanale Somsiad&Somsiad News. W dzisiejszym odcinku przedstawimy sobie kilka w sumie ciekawych tak naprawdę faktów dotyczących najniższych krajowych w Unii Europejskiej. Po pierwsze chciałem was przeprosić, można powiedzieć też poniekąd, że nie było mnie ostatnio na wielu sobotnich odcinkach ze względu na to, że miałem kupę wyjazdów i niestety nie miałem wystarczającej ilości czasu, czy też możliwości technicznych na nagrywanie odcinków z drugim sąsiadem. Jest mi z tego powodu niezmiernie przykro, ale jeżeli teraz w ramach możliwości będzie ten czas się pojawiać, to wszystko będzie wrzucane na bieżąco. Także zapraszam serdecznie do odcinka i dalszego odsłuchu. Jak wiemy, w 2025 roku w całej Unii Europejskiej są 22 kraje, które mają ustawową płacę minimalną. Kraje z w sumie najniższymi pensjami, czyli w sumie tymi minimalnymi, na stan stycznia 2025 roku to jest Bułgaria, która miała niespełna 551 euro, Węgry, które miały 700 euro, czy też Słowacja i Czechy, które miały w okolicach 820 euro. Jest to horrendalnie niska suma, no bo już w sumie państwa z tej średniej grupy, z tej średniej półki, takie jak Polska, Hiszpania, gdzie w Polsce ten średni dochód wynosi około 1091 euro, a w Hiszpanii 1381. I z kolei też ostatnie państwo, które się tam plasowało, była Litwa, która miała dochód rzędu 1038 euro. A jak wiemy, są też państwa z najwyższymi minimalnymi płacami, gdzie za, można powiedzieć, ichniejszą minimalną płacę w naszym kraju, czy też w Bułgarii, albo w krajach właśnie poza Unią Europejską moglibyśmy wyżyć jak królowie przez tak naprawdę cały miesiąc, gdzie w samym Luksemburgu jest najwyższa, najniższa krajowa, jak można to było określić, która wynosi 2638 euro. To daje naprawdę horrendalną kwotę, przeliczając to chociażby na złotówki, gdzie też nawet w Irlandii ta kwota była zawrotna, ponieważ było to 2282 euro. No i tak naprawdę w tej czołówce są też Holandia, Belgia, Francja. No bo jak wiemy, jakie znaczenie też ma pensja minimalna, no bo dla niektórych to jedyny, można powiedzieć, dochód, który pokazuje, czy kraj się rozwija, a tak naprawdę dla drugich to sztuczne pompowanie, że tak powiem, zarobków. Bo tak naprawdę w Unii Europejskiej są kraje, w których minimalna pensja to jest 551 euro, tak jak ma to miejsce w Bułgarii. Jest to trochę szok, a z drugiej strony macie Luksemburg, który ma ponad 2,5 tysiąca najniższej miesięcznej pensji. No, jest to dopiero tak naprawdę początek góry lodowej, o której sobie dzisiaj porozmawiamy. Jaki jest tak naprawdę główny cel? Zabezpieczenie podstawowych tak naprawdę kosztów życia, ochrona przed wyzyskiem kapitalistycznym prawdopodobnie wyzyskiem, czy też no ujednolicenie w miarę poziomu życia. Tak naprawdę jest to troszeczkę wkroczenie już na drogę taką, że nawet osoba, która jest, za przeproszeniem oczywiście, mało kompetentna, może zarabiać tyle, co osoba z większymi kompetencjami. No ale jest tak, a nie inaczej.
Ale jakie są główne też problemy? No bo jeżeli mamy jakąś pensję średnią, to główny problem to jest też inflacja, żeby utrzymać taką pensję, dodrukowanie pieniędzy, żeby to się mogło utrzymać w taki, a nie w inny sposób. Gdzieś koszty życia mogą stale rosnąć, jeżeli ta minimalna pensja jest dźwigana. Są też różnice regionalne lub też różnice w sile nabywczej. No, ponieważ załóżmy sobie sytuację, że jedna osoba pracuje, dajmy na to, na Śląsku, gdzie ceny życia są diametralnie większe w porównaniu do Podlasia, do jakiegoś rejonu wiejskiego, tak? No powiedzmy, że u nas robocizna, jeśli chodzi o pracę, załóżmy nawet jako osoba, która wytwarza meble, no na godzinę dostajemy średnio więcej od osoby, która mieszka stricte, załóżmy tam na północy, na jakimś tam Podlasiu, tak? Jest to uwarunkowane ze względu na to, że u nas same też koszty życia, koszty najmu mieszkania, czy takich rzeczy są zdecydowanie, zdecydowanie droższe, ale też zdecydowanie więcej wydajemy w naszych tutaj kierunkach ze względu na to, że po prostu życie społeczne wygląda zupełnie inaczej. Ale tak naprawdę kto też zarabia najmniej, no bo jak wiemy też Bułgaria ma te 550 euro, ale co to tak naprawdę znaczy w życiu codziennym, bo są też ceny mieszkań, żywności, samego transportu. Tak naprawdę Polska, która też ma zarobki tam dwukrotnie większe niż Bułgaria, czyli jest w tej średniej grupie, ale z kosztami życia, podatkami i innymi opłatami to może być mniej niż się wydaje i można je porównać realnie, no bo jak wiemy też niby w Bułgarii te 551 euro to jest nie zbyt wielka suma, nie zbyt wygórowana, ale zobaczcie to też, że tam ceny mieszkań, ceny najmu, czy też właśnie ceny samego transportu czy żywności są nieco nawet też niższe ze względu na to, że ludzie to po prostu nie mogą sobie pozwolić na większe wygody, ale jest to właśnie związane z tym, że jest to taki, a nie inny kraj. Tylko pytanie, czy życie z minimalną pensją da się, czy się nie da, ile zostaje po opłatach i rachunkach i jedzeniu? No, jest to bardzo dobre pytanie, ponieważ czy też taka pensja w sumie umożliwia zakładanie rodziny, czy też wynajęcie mieszkania? No, z tym jest bardzo duży problem, ponieważ jak wiecie, że w Polsce załóżmy, mamy tej pensji minimalnej po odliczeniu wszystkich podatków tam 3000 zł z hakiem, gdzie większość miast, gdzie chcesz sobie wynająć mieszkanie, które nie jest zbyt duże, to wynajem potraficie zjeść powyżej 1500 zł za sam wynajem. A gdzie są tak naprawdę jeszcze koszty jedzenia, transportu do pracy, czy też jakby samego siebie ubrania, czy pójścia na jakąkolwiek rozrywkę, no to niestety graniczy to z cudem, żeby spinać budżet i jeszcze posiadać pieniądze na jakiekolwiek zabezpieczenie majątkowe w razie jakiegoś wyrzucenia z pracy. Mówił dla was ja, czyli sąsiad. Na razie, cześć.